Cześć, ptaszku. A, dobra. Mm, muszę iść na dół. Coś tu jest ciekawego? Nie, dobra. E, jak widzicie, to jest palisada, której nie możemy ominąć, ale na dole jest guzik. Wow, dobra, nie, to nie jest guzik, tam jest guzik. Ale pszczółka nam zaraz powie, co mamy robić.
Naciśnij zielony przycisk, wciskając przycisk akcji, a potem przycisk toczenia. Tę umiejętność możesz również wykorzystać do ataku. Zapamiętaj, że niektórych wrogów będziesz mógł pokonać tylko w ten sposób.
Nie, no mogłabym jej słuchać normalnie bez przerwy. Ma prześliczny ma ten głosik. Dobra, zobaczymy, czy mi się uda. E, przycisk akcji i toczenia. Pod czym ja mam ustawiony przycisk toczenia? A, dobra. To nie do końca tak miało wyglądać, bo to chodzi o to, o, takie walnięcie tyłkiem. E, najpierw idę tu, bo tu są jeszcze dukaty, które warto zdobyć. Tu z tego co widzę się wrogowie nie respawnują, tak jak w jedynce, gdzie po prostu pojawiali się, ledwo się ich zabiło, to prawie za-, zaraz się pojawiali. Byli niezwykle irytujący. Ups. Krasnal. Sio ode mnie, krasnalu. Au. No, ciekawe, czy tu przyjdziesz. E, zobaczcie, znowu nie pamiętam. Dobra. Au, wybacz, Kao. Nie pamiętam, go się chyba jakoś właśnie w ten sposób zabijało. A nie, dobra, normalnie też go mogę rąbnąć. No i straciłam niepotrzebnie tyle życia. Ale wydawało mi się, że to właśnie jego można tylko takim siadem zabić, a to widocznie... Nie no, tak jeszcze drugą! Aj, jaj. O, o serduszko, jak miło. Pszczółko!
Aby chwycić się sieci, stań pod nią i naciśnij dwa razy przycisk akcji. Wykonasz podwójny skok, po którym chwycisz się sieci. Teraz wiesz, jak skakać dalej i wyżej.
Patrzcie, jak on się w nią wpatruje, jak ona mówi. Dobra, tu mamy krwiożerce, cze, krwiożercze rybki, e, które nas mogą zjeść, więc trzeba je omijać.
Nie powinno to być aż takie trudne. Okej. Dobra, to nie było trudne. Mm, w którą teraz stronę? Co tam jest ciekawego? O, gwiazdka. Tam iść nie mogę. E, nic nie widzę. Nie wiem, czy tu można jakąś kamerę przesuwać. Chcę tylko coś sprawdzić. Poczekajcie na mnie tutaj. Ja. Trzeba używać klawiatury numerycznej do e, przestawiania kamery. Będę musiała sobie to zmienić, bo ja w tym przypadku ma, mam problem, bo ja nie mam klawiatury <laughs> numerycznej. E, dobra. Ja nie mam klawiatury numerycznej, bo mam, korzystam z laptopa i musiałabym włączać sobie funkcję, żeby przestawiać obraz. A to czasem się przyda. O, kolejne serduszko. Wow! A, kasztany! Nie pamiętam, jak się walczyło z kasztanami. Chyba ich się nie da tak normalnie zabić. Au. Dobra. No chodźcie tu, kasztany. Au. Wow, prawie wpadłam do wody i zaraz się zabiję. A dobra, muszę w nich wtoczyć się albo na nich najdę. To ciekawe, on pięścią w nich nie może, tak? Ale tyłkiem na kolce to nic mu się nie dzieje. Normalnie kao stalowoporty. Ojej. Ach, ten realizm w grach. Witaj, dzwoneczku. Do takich miejsc warto iść, one nie są jakoś szczególnie ukryte. Ale można tam znaleźć kilka ciekawych hu, elementów. Kryształów, dukatów, gwiazdek. Gwiazdki nie wiem po co są. O, udało mi się wreszcie od bomby uciec. Pierwszy raz chyba.
Kao, tutaj, pomocy!
No mówię, że przyjacielem bobra musi być bobr.
Tutaj, pomocy!
Bobr? Matko, bubr. Super. Bubr, który e, e, robi za chomika? Widocznie.
To może nawet nie był ten przyjaciel. Takie klatki trochę jak w Raymanie. Mm, też trzeba było... Pff, utopiłam się. Kicha. No nie, no znowu muszę się go ratować, no co za... No świetnie, nie? Dukatów to już nie ma, ale bomby to zostają.
Kao, tutaj, pomocy!
Proszę. Mówiłam, że jak wpadniecie do wody, to się utopicie. W sumie nie wiem, czy on w pierwszej części pływał, jakoś tak nie do końca pamiętam to. No chodźcie tu. No, pięknie. Aha. A to jest gwiazdka, jak miło.
Kao, tutaj!
Kolejny bubr do uratowania.
Dziękuję ci, Kao.
O, to to był przyjaciel.
Niedaleko stąd?
Boże, niedale-, za często ich przyspieszam. Coś niedaleko stąd. Pewnie coś rośnie albo coś jest. O. O, ładna rosiczka. Coś czuję, że żywi się kangurami. No. Nie pamiętam, czy dało się ją tak jakoś normalnie pokonać. Czy po prostu ją trzeba było ominąć. Zeżarła mnie. <laughs> Naprawdę nie pamiętam, czy dało jej się zabić. Może ten bubr mi to miał powiedzieć. Co? A normalnie zrobię e, samobójstwo popełnię, tak? Z prostego powodu. Zobaczę, co ten bobr ma do powiedzenia. Bobr, Boże, bubr.
Kao, tutaj!
Bubr. Proszę. A może tam są jakieś gwiazdki? Nie ma. Koleś, a może byś mi dał jakiś dukatów, co za uratowanie ci tyłka? Eee, dobra. Skoro nie, to idę na dół. Coś było z tymi roślinami. Ja pamiętam tylko tyle, że chyba je się omijało.
Kao, tutaj, pomocy!
Pewności właśnie nie mam.
Dziękuję ci, Kao. Niedaleko stąd rośnie olbrzymia, zaczarowana roślina. Uważaj, kiedy zbliżysz się, roślina zaatakuje. Wciśnij przycisk toczenia, aby przetoczyć się pod nią. Jak będziesz blisko łodygi, zetnij ją swoim silnym ogonem. Przycisk akcji, a następnie przycisk ataku.
A, widzicie? Mówiłam, że on mi mówi, jak ją zabić. Dobra, muszę pamiętać. D to toczenie. Chyba nie do końca tak miało wyglądać. No miałam ominąć jej szczeny. No i mnie zażarła. Au, teraz to już w ogóle pominęłam guziki. Ej, zaraz zginę, bo... W momencie, kiedy mnie atakuje, miałam się przetoczyć. Coś mi chyba... Dobra, wskoczyłam prosto w jej usta. Ej, wiecie, zaraz zginę, a to będzie świństwo. <laughs> Głupi krzaczor! Aj, jeżozwierz. Czy ja właśnie zginęłam, nadziewając się na jeżozwierza? Ej, dokładnie. Nadziałam się na jeżozwierza i zginęłam, bo chciałam pokonać roślinę.
Kao, tutaj, pomocy!
Ale głupi bubr! Nie mogę przejść tędy, no przecież to jest dziura, którą spokojnie byś wyszedł. Jesteś mały. O, o. Ten mi dał niby te rady, a one kompletnie nie działają.
Kao, tutaj!
Teraz ci nie będę słuchać, bo tym razem już wiem, co chciałeś powiedzieć. <laughs> W ogóle, skąd ty masz balon z helem, co? Eee, mam się przetoczyć w momencie, kiedy mnie atakuje. Udało mi się ściąć jej łodygę, dobra, ale, ale coś mi nie wyszło. Widocznie muszę zaatakować więcej niż raz. Okej, dobra. To jest tak, dobra. No, chodź tu. Chyba za, za wcześnie zrobiłam toczenie się. Ale ona jest strasznie szybka. No właśnie. No, głupie chwaścidło. Boż. No. Ale nie no. Po prostu wstyd. Tak, to... Tak. Ej, no przecież robię tak, jak on mi kazał.
Nie no. Ajdź. Pokręciłam przyciski. Nie no, nie pokręciłam przycisków. Mm, wiecie co? Tylko sobie tutaj w sterowaniu coś zmienię. Co mam pod shiftem? Rzut. E, to sobie wrzucę pod X, a toczenie niech będzie pod altem. Może będzie mi łatwiej. Bo póki co strasznie się kręcę w klawiszach, jak mam to toczenie się tak daleko. No przecież ścięłam jej łodygę, no co jest? Zginęłam. No jeszcze! Ej, no to już było świństwo, on mnie zeżarł jeszcze w... Jak, znaczy jak już byłam aniołkiem.
Kao, tutaj, pomocy!
To mi nawet po śmierci nie daje spokoju. Podejście numer...
Kao, tutaj!
Już nie pamiętam, który.
Dzięki.
Dobra, nieważne. To nie działa. Mm, dobra, dobra, dobra. Jeszcze raz. To nie zawsze działa, wiecie? Trzeba wyczuć odpowiedni moment, którego ja nie mogę wyczuć. Czemu ty jeszcze nie zginęłaś? Dobra, celowanie się przyda. Eee, Jezu. No i znowu mnie zeżarło, no. Mogłabym ją ominąć, ale pewnie jest gwiazdka za jej zabicie. Ej, ale wiecie co, już mnie to wkurza. Irytujące to, bo przecież robię tak, jak on mi kazał. Czyli w momencie, kiedy ona mnie atakuje... Dobra. Dobra, ta roślina mnie pokonała, ja po prostu nie mam całkowicie siły, żeby się dalej z nią... Nie przestraszyłam się. E, żeby się z nią bawić. Bo po prostu, no to, to nie idzie. E, ginęłam już tyle razy i po prostu za każdym razem, no, no nie mogę tego zrobić.
Widzieliście to? Ale to było w sumie świństwo. Udało mi się pokonać w momencie, kiedy powiedziałam, że już więcej jej nie atakuje. Jeżozwierzów się nie da zabić, trzeba je omijać. Okej, tu są jakieś takie latające cosie. Tam mam kryształa. I tu też jest kryształ. Ale przecież po wodzie... Aha, dobra, możemy po tej wodzie. Jest na tyle płytka, dobra. Warto wiedzieć, że woda jest na tyle płytka, że mogę w niej spokojnie chodzić. I wtedy sobie będę sobie te dukaty i te kryształy, które są tutaj. Ale i tak muszę się przedostać górą. Jak skrzypią te belki. Da się coś zrobić z tymi kwiatkami? Nie. Dobra. W którą stronę teraz? Tam chyba. Nie mam pojęcia. W ogóle kto coś takiego montuje w lesie, co? Jeszcze w bobrowym lesie. Nie żeby to miało w ogóle jakieś znaczenie, że bobrowy las, ale bobry to raczej takie nie, niezbyt skoczne stworzenia. Mm. U, znowu. Wow! No, chodź, staruszku. Ha! Giniesz! A, udało mi się znowu pszczółkę wyratować. Dobra, kolejny bobrowy domek. Pokażę wam teraz pewną sztuczkę. Yy, zapukamy do drzwi. Może tu się nie da. Hmm. W niektórych domkach jest tak, że można zapukać do drzwi, wtedy wyjdzie bóbr i nam rzuci pieniążek. Ale coś tak tutaj... Tutaj mi się nie udaje do niego zapukać. Jak zwykle przydałaby się lepsza teraz kamera. Dobra. Wow. No ja kompletnie nie wiem, gdzie skaczę. O!
Kao, miło cię widzieć.
Teraz, a jak pukałam do domu, to...
Ja też cieszę się, że cię widzę.
Na łące pełnej czerwonych muchomorów znajdziesz stado borsuków, które bez przerwy depcze moje grzyby. Zagoń je proszę do norek.
W jaki sposób mam to zrobić?
To proste. Wskocz na mamę borsuczą, największą spośród borsuków i kierując nią, zagoń stado.
W porządku, postaram się.
Wow, będziemy gonić borsuki. O, niczym innym nie marzę. Dobra, wskakujemy na mamę borsuczą. Dalej, donor, już, już, już.
Musisz zagonić wszystkie małe borsuki do norek.
Już, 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 halo. Dobra. I ty też. O, może tu nie ma norki. Dalej. Dalej, skubańca. Już. Nie uciekniesz przede mną. Już. Do domu. Do domu, dzieciarnia. Czy mama borsucza ma na nosie okulary? Oj ty. Nie ma, do domu już. Bo kolacji nie dostaniesz. Gdzie ty jesteś? Nie będziesz mógł grać na konsoli. Już. Jeszcze jeden gdzieś był, nie? Już. Dalej. Bo będziesz nosił takie obciachowe okulary jak mama. Już. Do domu.
Dziękuję ci, Kao.
Wow, grzyby urosły. Super. Mm.
Musisz zagonić.
Dobra, już to mi mówiłaś. Ciekawa jestem, po co jest ta platforma tam. Nie wiem. Dobra, skaczemy po grzybkach. Skaczemy po grzybkach, pobawimy się w ślimaka. Chociaż to trójaki, to lepiej ich kao nie jedz. Tam coś jest. Widziałam mnóstwo kryształków. Tam się nie... Aj!
Mm, muszę jakoś przestawić kamerę na chwilę. No ewidentnie są tam kryształki. Nie strasz mnie, proszę. To nie działa. Tam są kryształki. Czy ja się nie utopię? Nie. Kao ma na tyle długą szyję, że się nie utopi w tym miejscu. Dobra. O, lecę dalej. Mam nadzieję, że nie spadnę. Uwielbiam podwójne skoki, zawsze jest wtedy łatwiej skakać. Yeah.
Uciekajmy! Uciekajmy! Zbliża się wielki niedźwiedź!
Yeah! Udało się! Brakło mi tylko trzech kryształów, które nie mam pojęcia gdzie są, i jednej monety. Też nie mam pojęcia, gdzie ją zostawiłam. Ale trzy kryształy pewnie były gdzieś ukryte, tak jak tamte te pod wodą. Ale okej. Następny poziom, ucieczka. Ale następnego poziomu już teraz nie będę nagrywać.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki. Dukaty wskazują ci drogę.
Mm, ale to już następnym razem będziemy uciekać przed y, niedźwiedziem. To jest zaledwie pięć procent gry, a długo mi zeszło mm, granie tam w te poprzednie rundy. E, póki co ja was, moi znudzeni wędrowcy, żegnam. Ten odcinek jest podzielony. Jeszcze nie wiem na ile, ale podzielę, bo go, bo go... O Jezu, ale mi się język poplątał. E, podzielę go, bo jest za długi. Stanowczo dużo za długi. E, dlatego ja mówię, podzielę ten odcinek. Mam nadzieję, że gra wam się podoba. Mi się bardzo podoba. Jest sympatyczna, kolorowa, niby dla dzieci, ale jednak e, naprawdę daje satysfakcję. E, lubię tego typu gry. Czasem są irytujące, jak w momencie z rośliną, ale zwykle są e, naprawdę ciekawe. A więc moi znudzeni wędrowcy, do usłyszenia następnym razem. Pa, pa!